Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Sprawdzimy teraz, jakie konsekwencje dla Elona Muska przyniesie poparcie dla Donalda Trumpa. Karty mam już przygotowane, wymieszane. Zapraszam na filmik numer 1, gdzie pokazuję, jak to robię. Wiadomo, że Elon Musk oficjalnie wydał 200 milionów dolarów. Był największym sponsorem Trumpa. Ma jakieś problemy finansowe, kładłam karty, ale też mówi się o tym, że są jakieś problemy z jego firmami. Nikt nie bardzo wie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o finanse i prawne jakieś problemy. Wiadomo, że wykupił platformę Twittera, zmienił na Xa i użył do tego pieniędzy oligarchii rosyjskiej. Służyła mu zresztą ta platforma do propagowania nieprawdy i wykreowania Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych numer 47. Ale sprawdzić bym chciała, jakie to przyniesie konsekwencje. Jakie będzie to postępowanie miało konsekwencje dla Elona. Słyszałam bodajże na MSNBC, stacji telewizyjnej, że Elon pukał do drzwi demokratów nieraz z jakimiś propozycjami, projektami. Totalnie go ignorowano. Dlatego odwrócił się w stronę demokratów, w stronę republikanów. <laughs> Także sprawdzimy teraz energetycznie, jakie konsekwencje będzie miało dla jego przyszłości to działanie, poparcie dla Trumpa. Prosimy pokazanie nam energetycznie przyszłości, konsekwencji za poparcie dla Donalda Trumpa. Konsekwencje dla Elona Muska. O, wreszcie się rozbiegły. Czyli jeszcze raz podejrzymy Elona Muska. Konsekwencje dla Elona Muska za poparcie Trumpa. Co też mu to przyniesie w jego życiu? Prosimy o pokazanie nam energetycznie konsekwencji dla Elona Muska.
Wisielec. Wisielec to jest ktoś, kto przygląda się, wisi, zastanawia się, poświęca się też. Czyli on jest teraz w jakimś takim zawieszeniu. No tak wiadomo, ma jeszcze 2 miesiące, zanim Trump przejmie władzę. Musi to, jeżeli ma jakieś plany związane z władzą Trumpa, musi to odczekać. Sprawdźmy spod talii. 8 różdżek. To nie będzie tak, jak on sobie wyobraża. Ponieważ gdyby to było prosto, to ten wybór Trumpa byłby bardzo dobrą wiadomością dla niego. To jest też propaganda, to jest też, co się mówi w tak zwanych internetach, do góry nogami. To nie jest dobre dla niego i to też nie są dobre informacje o nim za poparcie Trumpa. Czytałabym to w dwojaki sposób. Co będzie takie problematyczne dla Elona za poparcie? 4 pentakle. 4 pentakle to jest status, władza, stanowisko, czyli wygląda, że nie będzie zadowolony z tego, co dostanie, bo to będzie jako problem. To jest karta statusu osoby, która lubi pozycję, pieniądze, takie życie na świeczniku. Sprawdźmy teraz wokal, o czym się mówi. Vocal point, konsekwencje dla Elona za niezadowolenie. Słońce, pierwsze może być niezadowolenie, ponieważ słońce prosto to jest sukces i zadowolenie, ale możemy to czytać też, że Trump, słońce prosto rozjaśnia pewne sytuacje. Słońce do góry nogami chowa. Może być to ukrycie właśnie pewnych spraw, które grożą Elonowi, a zostaną przez Trumpa ukryte. Sprawdźmy teraz, o czym się nie mówi. Konsekwencje dla Elona. On przemyślał to, proszę Państwa. To poparcie to było przemyślane, ponieważ ten człowiek kieruje się zawsze rozumem. To znaczy, że miał w tym duże korzyści, status i korzyści. Teraz czeka, przygląda się, ale to nie będzie dla niego dobre. Sprawdźmy przeszłość, która nie służy.
Król różdżek. Król różdżek jest ktoś, kto ciągnie za sobą ludzi. Ktoś, kogo... Ja myślę, że to jest też karta Elona, ale to w tym wypadku nie jest jako przedstawione, jako coś, co mu nie posłużyło. Czyli co on zrobił źle, bo konsekwencje nie będą dobre. On pociągnął za sobą ludzi, pociągnął za sobą młodych przy wyborach. On jest energetyczny, on się tak przedstawiał, skakał na scenie przy Trumpie. No ale sprawdźmy dalej. Next. Co go czeka? Trzy pentakle. Brak współpracy, ponieważ to jest do góry nogami. Czy to będzie jego środowisko? Czy, jak wiemy, tylko może być jeden król. Trump, myślę, nie pozwoli mu królować za długo, ale mamy kartę braku współpracy, braku rozwoju możliwości zarobkowych. Czyli można by czytać, że to będzie niezadowolenie, on nie dostanie finansowo tego, na czego się spodziewał. Zła wiadomość dla niego. Ale sprawdźmy, jak on się czuje teraz. Jak on się czuje? Papież do góry nogami. Papież to jest ktoś, kto działa dobrze, w dobrej wierze, kieruje się dobrymi zasadami moralnymi. On wie, że źle zrobił, proszę Państwa. On nie powinien był poprzeć Trumpa. Te hasła jego, że głosujcie na Trumpa, bo jeżeli nie zagłosujecie, to ostatnie wolne wybory w Ameryce. On wie, że źle zrobił, że to było niezgodne z zasadami moralnymi, ale on to przemyślał, on to zrobił dla statusu. Tu miał jakieś plany, ma jakieś plany działania. On to miał przemyślane, to postępowanie. No ale sprawdźmy dalej. Wpływy z zewnątrz. Jakie będą konsekwencje, wpływy z zewnątrz? 10 mieczy do góry nogami. On zostanie zdradzony, zostanie... 10 mieczy to jest strzał w plecy, zdrada, która wykończy człowieka, ale do góry nogami jest nie do odbudowy. Czyli wygląda, że brak współpracy i coś, czego on się nie spodziewa, nie dostanie tego, na co liczył.
Mamy 10 mieczy do góry nogami, nie do odbudowy. Nadziei troski. Jakie ma nadzieje i troski w związku z poparciem? No miał jakąś ciężką sytuację, 9 mieczy. Miał jakieś problemy. Nie chcę, żeby to wyszło na jaw, dlatego przemyślanym działaniem było i takie, dał całego siebie wybór Trumpa. Ale on wie, że postąpił źle. Zapłaci za to naprawdę, proszę Państwa, bardzo wysoką cenę. I widzę, że on już się boi, bo ma 9 mieczy. Czyli to jest takie, co ja narobiłem. I teraz sprawdźmy wynik dla Elona. Wynik dla Elona. Rycerz różdżek do góry nogami. Rycerz różdżek to jest ktoś, kto działa szybko, energicznie, ciągnie za sobą, tak jak król też różdżek, ciągnie za sobą, podróżuje. To jest też taka energia seksualna. To jest taka, różdżki to są działacze, proszę Państwa. Myślę, że ta jego dobra opinia, ta różdżka tutaj do przodu, on spadnie, straci swój status, bo mamy z króla, przechodzi na rycerza i to do góry nogami. Wygląda, że on spadnie z tego swojego konia. Nie widzę tu, jeżeli pytam o konsekwencje w przyszłości dla niego, poparcia dla Trumpa, nie mamy tu żadnej dobrej karty. Wie, że zrobił źle, czekają go najgorsze konsekwencje, takie można by powiedzieć aż zniszczenie, proszę Państwa, 10 mieczy. Wie, że zrobił źle, wie, że zrobił źle i tu mamy rycerza różdżek, rycerza działania, rycerza, który ciągnie za sobą wszystkich, ale do góry nogami. I tu mamy 8 różdżek, zła informacja, brak współpracy. Ale na razie czeka, na razie jest w zawieszeniu. To wszystko jeszcze przed nim, proszę Państwa. Spodziewam się bardzo dużego rozczarowania ze strony Elona. Na pewno nie dostanie to, o czym marzył, dlaczego poparł Trumpa. Wprost przeciwnie, zostanie zniszczony. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.